Cześć wszystkim, ja jestem Daxur, witam was już w kolejnym, trzecim odcinku na moim serwerze. Tutaj jest ten portal, o którym wam mówiłem. Trochę pobudowałem tutaj jakieś te duperele. Może to nie wygląda za ładnie, ale później może coś tu zmienię. Nie wiem, zobaczymy. To drzewo jeszcze chyba bym wyciął. Ale właściwie to niech sobie jest. Tutaj tylko te liście zniszczymy. Dzisiaj nie mam planów na odcinek. Nie wiem, co zrobimy. Pójdziemy może do kopalni. Albo zrobimy mur, bo miałem zrobić mur, który będzie odgradzał wioskę, a cały świat tutaj. Żeby po prostu pillagerzy się nie dostali. Chociaż oni i tak się dostaną tutaj. Bo się będą respić, ale trudno, zrobimy ten mur może. Chciałbym jeszcze zrobić swój posąg na serwerze. <clears throat> No bo każdy będzie musiał wiedzieć, kto tu jest władcą. Dobra. Tamten kurczak nam uciekł. Dzisiaj zrespiłem już drugiego. Chwila. Co ja miałem zrobić? A, zbroję. Zbroi 24 chyba trzeba było żelaza. Czy ile? Tak, 24. <clears throat> Tą sobie już zdejmiemy, bo zniszczona trochę. Wczoraj miałem grać już z Epixem, ale trochę lagi były. Coś od neta miałem. I nie dało się dołączyć na serwer. Wyrzuciło mnie. Później już się w ogóle nie dało dołączyć. Epix dołączył, chwilę tu grał. Patrzę, czy w ogóle nic nie zabrał. Raczej nie. Dobra. A jeszcze do góry pójdę zobaczyć. Nie no, nic nie zabrał, wszystko jest na miejscu. <clears throat> Lecimy do wioski. Może wam pokażę. Tutaj Matiki, czy ktoś pisał, pan Łukasz, że nauczyłem się budować. Ten dom skopiowałem z wioski, bo w wiosce takie domy gdzieś były. O, tamten chyba.
Właściwie to ten Oreo, ten Foxu Oreo, no. Nie wiem, jak on już się chce nazwać. To ten dom jest, tylko trochę poprawek zrobiliśmy. I ładnie wyszedł dosyć ten dom. Mi się właśnie podoba. Tylko ten dach tutaj, ale to już tam nieważny ten dach jest. No. Wioska jak wioska, nie ma tych osadników tu. Pillagerzy wszystkich wybili. Bo jak była fala jakaś, bo są fale pillagerów. Najpierw chyba trzech jest, później więcej, bestia jakaś później dochodzi. Magicy jacyś czy ktoś. I trzeba chronić wioskę przed nimi. I wtedy jak obronimy przez całą falę, przetrwamy, to wyświetli nam się w prawym rogu jakiś taki emerald chyba. No chyba emerald. Że jesteśmy tam, coś tam pokonaliśmy ich wszystkich i co będzie nam się cały czas. Żeby się poczuć jak bohaterowie chyba, czy coś, nie wiem po co to jest. Albo daje nam jakiś efekt może. No i wtedy z tych pillagerów wypadają nam takie fajne przedmioty tutaj. Ten baner na przykład wypadł. Chwila, bo ty uciekniesz. No, baner, totem nieśmiertelności i takie ten siodła z tej bestii wypadają. Takie dosyć fajne przedmioty. No. Chyba właśnie w tym odcinku sobie bym poszedł do jaskini jakiejś. Ale będę potrzebował na następne odcinki różnych gatunków drzew. Więc poszedłbym sobie znaleźć jakąś tajgę czy coś. Bo będzie potrzebny ten świerk chyba to jest. No chyba tak, świerk. No i będzie nam potrzebny świerk do jakiejś budowli. I tak, lecimy. O, pajączki sobie zabijemy, to może zrobimy wędkę i będziemy sobie łowić. Tutaj kiedyś byłem... Normalnie se tu stałem i chciałem wykopać piasku. O, przed chwilą z pająkiem się stało tu. To ja się tu boję chodzić. Chciałem wykopać tu piasku i tak kopię. O dobra, jednak się nie zawaliło. Tak zacząłem kopać i tutaj nagle taki cały kanion się odsłonił. A ja zaskoczyłem szybko tam. Bo jak zobaczyłem, że już zaczyna spadać wszystko, to już... <clears throat> O, króliki tu są, będę musiał złapać sobie później. Brać nicie.
Oj, coś się zlagował. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Jedziemy tutaj sobie 300 na godzinę, lecimy, nie? Nie no, wszędzie jest dżungla tutaj. <clears throat> A może będziemy chodzić pustynią i znajdziemy tą w końcu. Piramidę. Bo zawsze na pustyni się respiły piramidy i tam skarby były, pamiętam, czy coś. Były 4 skrzynki chyba. I jeszcze pułapka jakaś tam była. Zresztą w dżungli też coś tam było. Nie wiem, jak to się nazywało w dżungli. Wiem, że tam też pułapki były i skrzynki jakieś. Oj, zaraz się noc robi. <clears throat> A to niedobrze. Zginiemy jeszcze i co wtedy? Nie no, nie ma nic ciekawego tu. Tak patrzę i patrzę. Dobra, ale lecimy do domu teraz. Albo zrobię portal i się przeniesiemy do domu szybko. Tylko jak się robiło ten portal? Tak, tak, tak i tak. Tak i tak. Chyba zrespiło mnie w jakiejś... Właśnie nie wiem, to chyba jest ta piramida właśnie, o której wam mówiłem. Wcale nie przeszedłem parę kratek dalej, żeby iść do domu. I nie znalazłem jej. Tylko mnie tutaj przeniosło normalnie. Nie wiem jak to... To naprawdę działa ta magia. No jest piramida nasza tutaj kochaniutka. Tylko jeszcze trzeba tam zejść. No. <clears throat> Itemów trochę jest. Porażenie było coś takiego?
O, diaksy są. No to już najważniejsze jest. TNT mogliśmy wykopać. Ale dobra, nie będziemy brać, bo <clears throat> jak Epic zobaczy TNT, to ja nie wiem, co będzie. Jest tu gdzieś wyjście jakieś? A tutaj, dobra. Ojejku, teraz w tamtą stronę. <clears throat> Do domu. Ja źle zrobiłem ten portal i mnie przeniosło do właśnie świątyni. O, jest wioska. <clears throat> To normalnie jest tutaj. Od wioski. Nie wiem, ile to kratek jest. Lecimy sobie do domeczku spać. Chociaż tu jest tyle potworów, to nie wiem, czy będziemy mogli spać. A co oni takiego speeda mają? Lulać, lulać. Dobra, możemy spać. Przepraszam, że nic nie mówiłem podczas walki, ale byłem podekscytowany tą piękną walką. Nie no, już możemy chyba kończyć ten odcinek. Tutaj świątynię zaliczyliśmy, wszystko. Zaraz, ja tu miałem dwa diaksy. Czyżby Epix już się do nich dostał?
Oj, chyba już się do nich dostał. Dobra. A chciałem sobie miecz zrobić i ten. A w sumie kilof już mi niepotrzebny, bo mam, to miecz sobie zrobię. Dobra. Tym akcentem ze strzałami i z nowym. Tutaj teraz będzie Alfredio. Z Alfredem żegnamy się. Do następnego odcinka. Cześć!